Dla mnie akurat to jest bardzo ważny bieg, bo moja babcia była sybiraczką, także w tym roku mam w planie wygrawerować sobie jej nazwisko na medalu.
Byłam 2 lata temu, było naprawdę cudownie, super klimat.
Tą rocznicę tej deportacji różnie uczcić. No, akademie są, ludzie się w kościele modlą, no ale jeszcze jest taka rzecz jak sport.
Biegnę dla mojej babci Marianny Waszczuk i dla mojej prababci Zofii Waszczuk, które były na Syberii.
Biegnę dlatego, bo rodzice biegają.
A ja w ogóle miałam nie biec, ale namówili mnie.
Wybrałem się w sutannie, ale to tak jakby z intencją taką. Nie było lżej, ale tam też nie było lekko.
Pierwszy raz biegłam w tym biegu i bardzo się cieszę, że dałam radę. Ciężko było tam w nocy, latarka wysiadła.
Bardzo mi się podobało. Cieszę się, że przyjechałem. Byłem dzisiaj w muzeum i muszę powiedzieć, że zrobiło na mnie ogromne wrażenie.